Ale będą jaja, to będzie taka sraka będzie grana, że to jest... To będzie takie... Nawet nie mam skinu, a nie mam skina do tego, do uspa. Ale gówniany. Nie wiem się dobrze ustawić, jakieś mam takie... Dziwnie mi jest. Niewygodnie mi siedzi, zaraz wyłączam tego streama, nie? Się mi niewygodnie siedzi. No widzicie, ale ja pamiętam, kurwa, to się robiło tak. O Boże, ja... No właśnie mówię, nie? Ręka nie chodzi, ręka mi nie działa, ręka mi nie... No i dupę mamy, nie? Dobra, zagramy tak, zagramy z petką, mam brudną podkładkę, wszystko wina... Wina podkładki, miałem brudną ją. Move. Move. No zobaczmy. Fejkują. Fejkują rampę jak chuj. Chicken? One dead. No. Jak jest kurwa drabina po angielsku? O Jezu, zapomniałem miejscówek na dniuku. Jezus Maria! Jak ja jestem stary! Nie pamiętam ich! Znaczy stary, nie grałem w cholerę długo. Dobrze. Jest frag! Dwa fragi zrobiłem. Wyczekałem to. Wyczekałem tego gnojka tam. Wiedziałem, żeby tam nie strzelać od razu, bo wiedziałem, że ktoś po drabinie będzie schodził. Jest jednak pamięć mięśniowa, pamięć intelektualna, nie? To stop. Sorry, że przerwałem ten filmik, ale zapraszam Ciebie też na mojego Instagrama, na TikToka, gdzie wrzucam shoty oraz na mojego Twitcha, gdzie streamuję, żebyś był tam na żywo przy takich różnych filmikach, wydarzeniach jak na tym filmiku. Wcale są tutaj, ale też są one w opisie, więc zapraszam Ciebie, wpadaj i zostaw coś po sobie. Elo, miłego oglądania. Jeszcze temu drugiemu 50 zadałem.
Zagramy sobie inaczej. Oj, dupa. Mamy najda. Reda. Przeczekamy tutaj. Będzie na pewno Reda skracał. Jest już na redzie, widziałem. Kurwa, te hitboxy są dziwne. No! Zagrałem takie gówno tam. Jeszcze pamiętam, jak się strzela w tej grze. Zagramy Diglem. A co, że animację Digla zmienili. Jakie ścierwo. Ale gówno, animację Digla zmienili. Grałem bez najdów, nie? A, dobra, zobaczmy, jak to nam pójdzie teraz ten mecz. No kurwa, nie wiem. Może ja skrócę kurnika? Jezus Maria, teraz do mnie będzie dzwoniła, kurwa. No, amo, kurwa. Nie no, żartuję. Kurwa. Trzeba być sobą na streamach, pamiętajcie, trzeba być sobą. W internecie, nie udawajcie kogoś, kim nie jesteście. Dlatego teraz się jeszcze zbekam jeszcze raz, nas wyzywam wszystkich. I tyle mam do powiedzenia, bo jestem sobą. Nie wiem, w co zagrać. Jak to zagrać? Zrobimy taki myk. Smoke.
Mocnego smoka jebnął ziomek. Tam wcześniej. Plantują. Jak on opadnie. Kurwa, jak on... No, ale gówno tam zagrałem. Ale... Co on dostał, kurwa? Ja jestem ciekawy, ile mu zadałem damage'a tam, nie? 7, 90 mu zagadałem, a tamtemu pewnie 73. No to nieźle, nie? Fajnie. Spoko. Spoko. Spoko, nie? No i kurwa, no nie umarł! Coś. Jeden masz nad sobą, nad sobą. To on jest głuchy? On jest głuchy czy głupi? On jest głuchy czy głupi? Przysięgam, no kurwa, jak on mógł tego nie usłyszeć? Jak on mógł go nie usłyszeć? No. Przysięgam, nie? Słońce już zachodzi, trzeba zaraz kamerkę poprawić, albo ja nie widzę. Ha, tragedia. A, zrobię taki mek. Co w piździe. Chodzą. A już chuj, no kurwa. Wiedziałem, słyszałem tam jeszcze jednego, słyszałem na górze jeszcze jednego, ale już wolałem iść już pod ten. A nad w ogóle oni nie gadają, to woleli widzicie, jak zaraz już głupiego powiedzieli, nie? Zagram sobie czwórkę, może to mi jakoś pomoże. Chciałem iść na dół, bo... Ale wiedziałem, że jeszcze jeden będzie u góry. Słyszałem go. Ale chciałem odpuścić, pójść na dół, żeby tą... Bo miałem defuse'a, więc chciałem szybko defuse'ować, ale mi się nie udało niestety. Unlucky.
O Jezus, FPS-y. Co tu się dzieje? Pod Wenta podchodzili? O. Odrobiłem go, ale nie trafiłem w głowę niestety. Co robię? Nie wiem, co on pisze, nie gabari. No i akurat jak ja mam jakiś plan, to będą mi go psuli, nie? Gram pod XMA. No i mnie zdradzili, kurczę, był plan idealny. O fuck! Pff. Sorry, sorry. Cicho, cicho, to jest. Spotkałem pod kuta bandę. Jest na sajcie. Cofnął się. Będzie iść pod rampę. Mówiłem, że free ten. <laughs> Mówiłem, że to się uda. To jest zawodnik Pasza London School. Wiem, że to się uda. Że to jest inteligencja. <laughs> Gówno tą pompą grałem, ja pierdolę. Ziomeczki, ziomy. Chodzą sajta. Ja pierdolę i w trzech mi pika, bo słyszę, że od prawej będzie pikował i od przodu. I nie wiem, kogo mam brać na celownik. I to jakie są jaja, to jest takie no. Go nie zabiłem, ale brawo. Dałem ważne informacje umierając, więc to jest też moja zasługa. Ja się pod tym podpisuję. Dobra, skoczek narciarski.
Bonbon. A miałem z widy, myślałem, że terrorysta przez smoka przebiega, nie? Jeszcze chłopie, jeszcze to wyrównaliśmy, nie? Ładny mecz, ładną rundę zagrałem. Ładną rundę zagrałem. Ładną. A wygra 9 meczów, by określić swoją klasyfikację CS. Super! Przed chwilą miałem, że wygra jeden, nieźle. Mocne gówno. Przed chwilą miałem jeden. Ale to P2000. Myślałem, że to P200. O kurwa, jestem ostatni. No to chuj mi z tego. Myślałem, że będą mnie skracać. Dobra, dedówę mam. Dobra, kurwa, myślałem, że poszedł na dół. On jednak wyszedł. A. Będzie ciężko wygrać po terror stronie teraz. No mówiłem, żeby brać terrorystów na początek. Nie, a oni se kurwa wzięli tutaj CT. Może i wygraliśmy pod remis, ale byśmy teraz zrobili remis po stronie Terro, to byśmy mieli łatwiejszą CT stronę, bo CT jest oczywiście, Nuke jest po stronie CT, nie? Nuke się gra po CT, więc no. Oczywiście pizdy muszą wyrzucać bronię.
Oczywiście zafleszują jak kurwa własny team. Raz, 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 czy raz. Bez zatrzymywania. Super, kurwa, mówię. Dobra. Kalasnikow. Kalasnikow i lecimy. No, znowu rzuciłem nejda, kurwa, zajebistego, nie? On się dał zrobić w chuja. Na górze stał, kurwa. No zaraz i tak będę miał jedzenie, więc będzie ten. <clears throat> Idziemy na chwilę na YouTubka zaraz. Co? To po co pukasz? Nie mogę teraz! Nie mogę! Kurwa. Debil. Kurwa i się ze... Ja pierdolę! Jebana gra, kurwa, dobrze, że nie grałem tyle czasu. Ja pierdolę. <laughs> A, jak to zrobić, żeby to fajnie jeszcze wyszło? Trzy rundy i mamy przepierdolone, nie? Przejebany mecz to jest. Ja pierdzielę i... Jestem w dupie. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away. Żadnej rundy nie wygraliśmy. Mówiłem, żeby brać terrorystów na początek.
Jebany! Dobra, nieważne, wygraliśmy rundę. Ale nic nie zrobiłem w tej rundzie, nie? Tamtej. Nie zabiłem nikogo, no tak, bo się piknąłem i się wyjebałem jak debil, jak szmata. Jak szmata do podłogi. No jest na kurniku. Jak bardzo kurnik jest skanowany? Nieważne, kwa. Chciałem szmatę zeskanować i dupa. Od dołu ją chciałem zeskanować. Ja pierdolę. A czemu chłop stoi i się patrzy na zastopy? Chłop jest stópkarz pieprzony. No i mocne, nie? Dajcie mi bombę. Kurwa, pojebało was. Patrzcie, co ja robię teraz. Mistrz Digla. Ja pierdolę. O kurwa. Macie mistrza Digla, nie? Co tu jest? Co to jest? Kurde, jak na Wietnamie! Czy nie wiem, czy w Wietnamie jest wojna. Lucky Luke! <laughs> Kurde, to nie wiem, sorry, o to o Wietnamie, nie? Nie wiem, na Wietnamie jest wojna? Nie, chyba nie. Jerozolim? Nie wiem, kurde, gdzie jest wojna teraz. Wszędzie jest wojna teraz, tak naprawdę. No Izraelu jest wojna, to wiem. Ale nie... O niczym nie mówię więcej. Sorry, Twitch Administration, jeśli za to jest ban, to mam przejebane. This is, I mean a comedy situation, you know? In this game. I don't hate Israel any anything of this country. I support this country where is the war. Ja pierdolę. Plecy ma. No nie, myślałem, że on będzie tu piknięta, on dopiero piknęło tak samo jak ja.
Ale mi się biurko skacze. Koniec, GG! Mocne gówno. Mistrz broni, najwięcej zabójstw różną bronią, 9, nieźle, nieźle, widzicie? Z każdego umiem zabić, wszystkiego, z wszystkiego umiem zabić, widzicie? No właśnie.